Witajcie na kolejnej wyprawie. Ładny sad. Słońce już nisko nad horyzontem, a tam przed nami nasz cel wyprawy, opuszczony domek. Zima w pełni, a my powoli docieramy do, do domku opuszczonego. No, domek bardzo stary z tego co widzę. Tutaj ziemianka. Prawdopodobnie sobie ją na końcu zwiedzimy. A zobaczymy sobie domek. Ale uff, tu jest śniegu tyle, że, że się można w nim utopić. Tutaj na wejściu dwie takie stare beretki. Kto wie, czy nie są to beretki przedwojenne. Bardzo ciekawe. Dom generalnie z takich drewnianych beli. Tu takim, taką gliną tynkowane, ocieplane. Ale nie tylko, bo tutaj z tyłu też taka płyta.
Kiedyś ten domek był pomalowany na czerwono, różowo, a jeszcze poprzednio, gdy nie był obity tą płytą paździerzową, a był pomalowany na błękitno. Już sobie tutaj z tej strony zajrzymy. Tutaj stara drabina, a tutaj stara studnia. No ale nic. Widzimy się w środku. Jak widzicie, udało się dostać do środka. Od razu na wejściu takie pierwsze pomieszczenie. Pokój. W zasadzie to kuchnia. Choć być może był tu też pokój, no bo kiedyś kuchnia nie tylko służyła do gotowania, ale bardzo często służyła też do mieszkania. Często były łóżka. Tutaj mamy właśnie łóżko stare, przewrócone. Tu taka półka, taka wnęka w środku ściany. Różnego rodzaju leki tu chyba były. A tutaj taka stara butelka na taki korek. Tutaj maści. O, i tu takie stare butelki po piwie Leżańsk. Jestem ciekawy roku, ale nie, nie, nie ma. Spirytus salicynowy. Laboratorium galenowe. C-Farm Rzeszów. No tutaj jakieś stare zapiski, ale to nie będziemy do nich zaglądać.
Tutaj jeszcze na wejściu zapomniałem wam pokazać stara umywaleczka. W umywaleczce jeszcze taki stary aluminiowy czajnik, garczek, no i suszareczka na, na talerze, na resztę takich kuchennych rzeczy. Tutaj na wejściu taka komoda stara. Na komodzie jeszcze o, stara taka gliniana, gliniane naczynko, drewniana łyżka. No i tutaj stare sitko. Jeszcze są o, korki stare. Taki stary też czajnik metalowy, albo prawdopodobnie aluminiowy. O i tu taki baniak. On już chyba nie jest aluminiowy. Może to nie jest baniak nawet, nawet w sumie nie wiem. Jeśli wiecie, co to jest, to dajcie znać w komentarzu. Tutaj półeczki stare. Generalnie trzeba uważać, gdzie się stąpa, bo podłoga jest już bardzo mocno zapadnięta. Tak jak mówiłem. Tutaj stary piec. Stara kuchnia kaflowa. Tu jeszcze tak ładnie wszystko pomalowane na niebiesko wałkiem. Stara szafa. A tutaj mamy stare żelazko. Pewnie dezamet. K G Z T M. Tutaj już jeszcze są bradury tak zwane. I tu mamy to zaokrąglenie na wodę. I tu mamy jeszcze takie ładnie wyżłobione grawerunki. Ja na to mówię grawerunki.
Teraz sobie wejdziemy do kolejnego pomieszczenia. Ale zobaczcie, jakie tu są dziury. Praktycznie podłogi już nie ma. Także muszę tutaj pomalutku. O, widzicie, jak to się wszystko tutaj rusza. Tutaj na wejściu mamy taki starą kuchenkę taką. Westfalka tak zwana. Dawno takiej nie, nie spotkałem na urbexie, ale zdarzało się już takie spotykać. Tu też mamy wyciąg tego pieca, który w poprzednim pomieszczeniu kuchennym się znajdował. Znajduje. A tutaj zobaczcie, jak się już strop sypie. Już cały tynk odpada z taką słomą. Tutaj była ta słoma tak wiązana w takie pasy i to było prawdopodobnie docieplenie, tak mi się wydaje. Jakaś garderoba stara. Tu taka stara chyba okiennica, obramówka z okna. Jeszcze to wszystko jest tak wyścielone taką słomą starą. Tutaj jakieś urządzonko drewniane, ale już ciężko mi określić, co to było i do czego mogło służyć. Tutaj stary mebelek jakiś przewrócony. A i tu taka stara szafa. Być może jest to przedwojenna szafa. Wcale bym się nie zdziwił, bo domek jest naprawdę, myślę, że przedwojenny. Grubo przedwojenny. I tutaj tak jak od strony kuchni, tak samo i z tej strony taka wnęka w ścianie z półeczkami na różne tam przydasie.
Tutaj zobaczcie, jak, jak ta podłoga wygląda. Fatalny stan tejże podłogi. Tutaj taka belka, ale to chyba nie jest, a może to jest belka z tego domu w sumie. Tutaj jeszcze obejrzę, czy nie ma czasem na niej daty. Często się spotyka takie daty z budowy domu. A tu taki o, chyba Rumcajs zabawka. Tak mi się wydaje. Już nie pamiętam tych starych bajek z epoki. Ale się oglądało jeszcze, jeszcze Rumcajsa to pamiętam. I tu takie stare brony. Chyba brony. Które były tutaj zaczepiane do konia. A tutaj się prowadziło. Szło się za tymi. Koń prowadził te brony i się bronowało. Też tutaj pokój był malowany na różowo. Czy są takie szlaczki żółte wtęczowe takie paski. No może nie wtęczowe, ale zielono-czerwone, bo teraz kolor tęczowy się źle kojarzy w dzisiejszych czasach. I generalnie tu jest wszystko tak podrapana ta ściana. Z niewiadomych powodów. Jest tu też jakiś napis. Nie wiem, co to za napis, ale pisze siedemdziesiąt jeden. Czy to był rocznik siedemdziesiąty pierwszy? Tu też jest siedemdziesiąt jeden. Także całkiem możliwe. Są tu jest tu jakaś garderoba męska. Spodnie jeansowe, katana. No jest też damska, damskie tutaj kurteczki. No i tu taki też, taka stara komoda. Zobaczcie, jaka stara. Tutaj te wejście na kluczyk jeszcze jest tak ładnie żłobione. No i tu też taki meblościanka taka biała. Stary grzebyk.
A tutaj mamy wycinek. Piąta tajemnica radosna. Znalezienie Pana Jezusa, czyli z drogi krzyżowej wycinek. Tutaj kolejna specyfikacja robocza. Pieczęć zakładu, ale że tam jest miejscowość, więc nie będę pokazywał. Tu taki flakonik po, po perfumie prawdopodobnie. Tu jeszcze jakieś stare pozostałości, stara bateria. Jakieś stare guziki. Ale tutaj nie będziemy zaglądać generalnie. Przejdziemy sobie pewnie do ostatniego już pomieszczenia, pokoju. Mhm, tu taki pokój, wnęka taka. Tutaj nam się rzuca od razu ciekawe naczynko. Tym naczynkiem jest stara drewniana dzieża. Ale widać, jak już jest mocno nadgryziona przez korniki. Tu był też stary piec. Chyba, albo to jest dalej część tego pieca. Albo jakaś zabudowa stara tu była. Tutaj stara lampa naftowa. Na górze chyba są ramki po ulach. Ale tam już wzrokiem nie dosięgnę, więc to, co pokaże wam kamera, to będzie widać. Tamte widać też gliniane naczynka. Tutaj taka skrzynia stara na zboże. Chyba pusta. Pusta, jeszcze jakieś tam resztki są. O, tutaj taka stara walizka. A w sumie to tylko jedna część. Trochę butów. Jakiś pas do napędzania. Jakiegoś urządzenia starego.
Oj, tu taka stara tara? Na coś? Nie wiem. Czy to stara? Czy też coś bardzo podobnego? Możecie dać znać w komentarzu, jeśli wiecie, co to jest. A tutaj też jakieś takie urządzenie, ale nie wiem. Do jakichś oprysków. Chyba taka rura. Ona tam się kończy takim jakby rozpryskiwaczem. Także może do jakichś chwastów było to urządzonko. Tam mamy zalaną piwnicę. Kawałek sobie zejdziemy. Aczkolwiek muszę uważać bardzo mocno, bo jak się tam wpierniczę, to nie będzie ciekawie. Okej. Jak widzicie, wszystko zalane. No nie chciałbym tam wejść. Aczkolwiek piwnicka, piwnica mogła być ciekawa. Tutaj widzimy takie nadbudowanie z cegły. Także tam było pewnie takie półkuliste prze-, prześciągi, prześcią-, prześciągi. Ale no, no muszę uważać, żeby tutaj jednego fałszywego kroku nie zrobić i się tam nie stoczyć. Tu jeszcze z ciekawych rzeczy to mamy dwie drewniane beczki. I tu też było wszystko pomalowane na niebiesko. Na niebiesko dlatego oczywiście, żeby odstraszyć w lecie insekty. No i tutaj na tej skrzyni mamy napis trzysta dwadzieścia osiem. Świadczy to o tym, że prawdopodobnie, prawdopodobnie skrzynia z czasów wojny. No i słuchajcie, zwiedziliśmy sobie taki stary domek, niepozorny, ale bardzo ciekawy. Jeszcze z ciekawymi znaleziskami i pozostałościami. Yy, ja jeszcze tutaj parę zdjęć porobię na galerię. A jeszcze się pewnie pożegnamy w tej ziemiance, którą widziałem obok. Także nie rozłączam się z wami. Robię małe cięcie i widzimy się na zakończeniu w ziemiance. Ok, wyszliśmy sobie z domku. Jak widzicie, przed nami taka ziemianka stara.
Taka piwniczka. Tutaj jakieś stare pasy napędowe. Na ziemi bardzo dużo folii. Dużo wszystkiego. A to jakaś maść. Hermol. Coś takiego. Ale nie wiem, bo już jest tak zamazane wszystko, że ciężko się rozczytać. Tutaj jakieś stare słoiczki. Stara łopata. I tu taka półeczka z różnymi śrubkami i włącznikiem do prądu. Tu mamy drugie pomieszczenie w tej ziemiance. Trochę wygląda jak taka piwnica, ale <laughs> na zewnątrz. Raczej nie pod ziemią, tylko, tylko już tak jak jakiś taki schronik stary. Tu jeszcze rzut na domek. Tu jeszcze jakieś stare, stara butelka po piwie na korek. Jakaś butelka. Słoiczek. Rozgałęźnik taki chyba do kabli. No jak sami widzicie, w sumie nic się tu nie zachowało. Ktoś tu robił chyba porządek, bo wszystko jest popakowane w worki. W większości są to słoiki stare. No tutaj już wszystko było murowane takim kamieniem. Pustakiem takim bardziej bym powiedział. Chociaż i cegły też się tutaj znajdują.
No nic, nie będę przeciągał. Jak widzieliście, udało się zurbeksować dzisiaj taki fajny, mam nadzieję, ciekawy domek. No i co, jak się Wam spodobał film, no to mile widziana łapka, mile widziany komentarz. A my co? A my widzimy się na kolejnych urbexach. Do następnego. Cześć!